Dzień dobry, witam serdecznie.
How can I feel the joy of being with you?
Dziś pokażę, jak ja robię żywą choinkę.
How can I chase the pain away for good?
Żywą. Myślę, że jest to nie tylko fajna zabawa, ale i też dość eko, ponieważ pozyskujemy tylko troszkę gałązek, nie wycinamy całego drzewka.
This is calling me, holy snowshoe. I bring some mistletoe with me. Christmas is waiting for you.
Gałązki tniemy sobie na, na, na odcinki, jakie tam będą nam się podobały i wrzucamy w nawiercone wcześniej otwory.
It'll never start without you, never start without you. Christmas is all about you. I see everywhere around the fairies of December.
Myślę, że fajna, fajna rzecz.
I see everywhere around the fairies of December. Can you feel the joy when Santa Claus has come to town? Santa Claus has come to town. Have you wrote your list? Take it up for good. Hurry down the chimney tonight. I wait impatiently for you, my Santa baby.
Pamiętajmy tylko, by większość górnych gałązek kierować jak najbardziej do góry.
I really do believe in you.
Żeby nie robić tego, nie, nie wkładać, nawiercać, nie, nie wrzucać ich w pionie, w poziomie, przepraszam,
Christmas is waiting for you. It'll never start without you, never start without you.
tylko pod kątem, tak by gałązki szły do góry.
Christmas is all about you. I see everywhere around fairies of December.
Będzie to takie, taki naturalniejszy efekt troszeczkę i takiej pełności.
I see everywhere around fairies of December.
Dzięki temu nasza przyszła choinka pachnąca lasem nabierze.
Can you feel the joy when Santa Claus has come to town? Santa Claus has come to town. And I remember the presents and the lights in the trees, the smell of chestnut boiling on the heat. And I remember dreaming, buried in a comfy blanket that I will never forget. When I was waiting for the snow to fall to make a giant snowman, my heart was jingling over and over. I won't forget that snowman, I won't forget those years, an amazing time, I love. This will forever be the wonders of Christmas. Christmas is waiting for you. It'll never start without you, never start without you. Christmas is all about you. I see everywhere around, fairies of December.
See everywhere around the fairies of December. You can you feel the joy when Santa Claus has come to town? Can you feel the joy when Santa Claus has come to town?
You know, I think I'll tell you the story of my life.
Tell me. I want to hear too.
I was born in Anamoose, North Dakota, a long time ago, see? And now I'm lucky enough to be here with you.
Yeah, but what happened in between? Yeah, what else happened?
Well, it uh, went pretty much like this.
If you want a Christmas day, I can give you a cup of cocoa. Even if it was cold, babe, don't worry, I'll be there for you. Every night I see you falling down there. Baby, you might feel like hurting, hiding down there. And so much worries you were holding inside of you. The scars and tears will dry by.
Tutaj
You'll be fine, don't worry, babe.
niestety okazało się, że będzie jednak potrzebna rękawica, bo te gałązki już jednak im większe, im grubsze, tym bardziej kłuły.
I'll light up the candles for you.
A że wykorzystywałem akurat w tym wypadku świerk srebrzysty, chyba tak się nazywa.
Say that my Christmas dance for you.
On jest taki bardziej kłujący. Tutaj widać jeszcze dolne gałązki są dość długie i, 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 i no, w efekcie końcowym wyglądało to słabo.
How can I feel the joy being with you?
Dlatego poprawiłem to, dolne gałązki skróciłem o kilka centymetrów.
How can I chase the pain away for good?
Choinka dzięki temu jest taka pełniejsza. Może nie jest jakaś tam w tym wypadku mega naturalna, ale,
Bliss is calling me, all is not you.
ale ładniejszego kroju nabrała.
I bring some mistletoe with me.
Także myślę, że na plus.
Christmas is waiting for you.
Ale to akurat dość,
It'll never start without you, never start without you.
myślę, subiektywna ocena.
Christmas is all about you.
Każdy zrobi tak, jak będzie uważał za słuszne. Czy będziecie mieli Państwo do dyspozycji zwykły świerk czy świerk kłujący?
I see everywhere around the fairies of December.
Efekt, myślę, będzie jak najbardziej zadowalający.
I see everywhere around the fairies of December.
Tutaj mam już efekt końcowy. Myślę, że fajnie wyszło wszystko.
Can you feel the joy when Santa Claus has come to town. Santa Claus has come to town. Have you wrote your list? Check it up for good. Hurry down the chimney tonight. I wait impatiently for you, my Santa baby. I really do believe in you. Christmas is waiting for you.
Zachęcam do komentowania, lajkowania, subskrypcji.
Never start without you, never start without you.
Myślę, że zmotywuje mnie to do może kolejnych filmików.
Christmas is all about you. I see everywhere around the fairies of December.
Też taka inna ciekawego odcinka.
I see everywhere around the fairies of December.
Tak więc dziękuję za oglądanie
Can you feel the joy when Santa Claus comes?
i mam nadzieję do zobaczenia.